Witam serdecznie. Dzisiaj w bardzo krótkich słowach, bo w dużym szoku od trzech dni jestem. Na wstępie to nagranie jest dla rodziny i dla przyjaciół Patryka Kalskiego, świętej pamięci naszego kolegę, znajomego. Kto go poznał na strzelnicy albo miał z nim kontakt osobiście, wiedział, że to był bardzo fajny, uśmiechnięty człowiek, gdzieś tam noszący pewną tajemnicę, która szargała jego kmicic, sercem Kmicica. Jego sercem Kmicica szargała ta sprawa. Patryk by bardzo się cieszył, gdyby ten film, w którym występował u mnie i którego był konsultantem, miałby premierę według mojego założenia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ale niestety z przyczyn technicznych, finansowych, bo to kino niezależne, finansowane wyłącznie z moich prywatnych, zarobionych ciężko pieniędzy, jak i również z przyczyn technicznych i kadrowych, że tak też można powiedzieć, projekt no, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach został nakręcony i odbiega od wersji scenariuszowej. Dzięki Patrykowi troszeczkę inaczej ten film e, został e, sformułowany i, i, i jest tam jakaś myśl e, przez niego zasugerowana. Chciałbym, żebyśmy przyłączyli się do akcji Marka Leszczyka, Road of Taxi, serdecznie pozdrawiam, z którym rozmawiałem. No nie za szybko, bo to był jego najlepszy przyjaciel. Nie wiem, jak blisko byli ze sobą, ale w każdym razie Marek bardzo ciężko przeżywa to, co się dzieje w tych mediach i jak sytuacja wygląda. Marek, później wkleję tutaj link, organizuje światełko do nieba dla Patryka. Patryk na tyle serdeczny był, że kto go znał, to na tej strzelnicy swoje światełko powinien zapalić. Tym bardziej, że takiego człowieka z takim sercem i taką elokwencją, dobrego aktora, <laughs> świetnego konsultanta strzeleckiego, ale nie mniej człowieka, bo u nas w Gdyni się mówi, że zawsze wiadomo kto, ile, czego złowił, bo to mała wieś rybacka.
Wszyscy wiemy, o co chodzi. Patryk wiedział może i nawet więcej i chciał i nie bał się o tym powiedzieć. Dlatego bardzo proszę Państwa, żebyście uczestniczyli w tej akcji, nie, wierzy, nie wierzyli wszystkim pogłoskom, które znajdują się w różnych mediach, w różnych portalach plotkarskich. Bardzo ostrożnie. Film jest fabularny i ze względów na te wszystkie sytuacje zakończenie jest w ogóle irracjonalne. Nawiązuje w sumie do czegoś innego, bo to byłby tryptyk. Tryptyk killerów, horrorów. Rzeczy, której w normalnym kinie nie spotkamy, a co dopiero w kinie niezależnym. W głębokim szoku jestem. Pozdrawiam serdecznie rodzinę. Proszę mi wybaczyć, jeżeli źle to odczuwacie. Tak samo również przyjaciele Patryka, żeby mnie źle nie zrozumieli. Ale Patryk w tej chwili najprawdopodobniej się cieszy, że ten film ma swoją szansę, bo on jest tam również głównym bohaterem. Pozdrawiam Was serdecznie. NONAMES, Maciej Jacek Nawrocki.